Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Kule za sterami Wisły Kraków. Koniec sezonu, ostatnio wygrana z PSV, potrójna korona, subskrybujcie, komentujcie oczywiście. Mamy Puchar Polski wygrany, mamy zwycięstwo Puchar Polski, drugie miejsce, faza grupowa, zwycięstwo Pucharu, jest pięknie. Co do zadań, no to problem oczywiście z juniorami, tutaj się nie udało, wygrana, miał być ćwierćfinał, więc fajnie, wygrana, aktualna pozycja, wygraj Puchar Polski, zrealizowane wszystko, 10 meczy, sprowadź dwóch piłkarzy poza Europę. Wszystkie te strategie zrealizowane, mamy spory zespół, będziemy sprzedawać, wrócili piłkarze z wypożyczeń, będziemy sprzedawać, sprzedawać i jeszcze raz sprzedawać. Ocena, nadszedł koniec sezonu i muszę, że nie lepiej, <laughs> doskonałą robotę, będziemy zaszczyceni, oczywiście ja też będę zaszczycony. Nowy sezon, nowe porządki w klubie. Zaczniemy od wysokiego albo z grubej rury wystawiamy na sprzedaż. Zobaczycie, że nie będzie już Plaswicza, nie będzie Żukowa, nie będzie kilku graczy Łukowskiego, którzy odeszli. Musimy od nowa poukładać tą drużynę. Pierwszy chyba Sorrentino odchodzi z klubu. Tutaj pomijamy to. No i oczywiście idziemy do zespołu, zobaczymy jak kontrakty, zobaczymy, co się dzieje. Czy mamy jakieś roczne kontrakty jeszcze? Jest Shot na rocznym kontrakcie, ale jest też na wypożyczeniu, więc spoko. Lewia. No to dodamy do listy transferowej. Lecimy chyba od początku. Lecimy chyba od początku. Dodaj do listy transferowej. Dodaj do listy transferowej jest. Jimenez dodaj do listy transferowej. Treu dodaj do listy transferowej. Farina dodaj do listy transferowej. Kolej na razie zostaje, Gryszkiewicz zostaje, Lewko zostaje, Majer zostaje, Monsoriel, a jeszcze zostaje, zobaczymy. Cacek dodaj do listy transferowej. Szot, Kutka zostaje, Łęgowski jest na liście transferowej, Cipriani dodaj do listy transferowej, Lewia już jest na liście, tak, Belweder jest na liście, Giordani jest, Żukrowski, Ketia. Chciałbym, żeby poszedł na listę transferową, mamy Pieńko, mamy Antonucciego, Michalak do wypożyczenia, Chorwat, zastanowię się, Antonik, lista transferowa, Rybowski zostaje, Late, Late, Okoniewski, Radkiewicz. Tutaj musimy zdecydować, który z zawodników pójdzie i wydaje mi się, że będzie to chyba jednak Radkiewicz. Rzucamy pierwsze koło losujące, zobaczymy jak się spisze nasza drużyna. Ok, mamy już oferty, jest oferta wypożyczenia, super. Ferencbacze.
Negocjuj, coś pięknego. Oferta z Fenerbahce, na pewno to jest oferta, którą rozpatrzymy. Akceptuj, to będzie, nie wiem, czy to będzie roczne. Akceptuj. Możemy płacić za niego, spoko. Milion, akcept. Dobra. Może być tak. Sprawdzam możliwości, sprawdzam możliwości. Dobrze, że się zgadzamy, spoko. Zobaczmy dalej. A nie, no jeszcze nie. Zaproszenie na turniej przedsezonowy. Jeszcze mamy chwilę. Zwiększenie budżetu 33 miliony. Spoko. Sorrentino opuścił klub. Luźno. Dobra, zobaczmy. Kalendarz. Ok, jeszcze mamy chwilę do turnieju przedsezonowego. Oferta transferu za Żukowskiego. Odrzucamy oczywiście. No i teraz mamy 33 miliony, ale najpierw chcemy sprzedać zawodników, którzy są u nas, no bo kupować turniej przedsezonowy. Feyenoord, Valencia, Fiorentina, Mönchengladbach, Brighton, OLS, Brentford, Besiktas, Valencia, Feyenoord, Lens. Dobra, bierzemy tutaj francuskie drużyny tym razem. Chcemy sprzedać tych zawodników, których mamy. Dzisiaj chyba żadnego meczu nie będzie. Dzisiaj taka krótka wstawka. Mamy 33 miliony, więc może uda nam się pierwsze wypożyczenie. OK. Może uda nam się zrobić to w ten sposób, że zaczniemy transfery, ale właśnie centrum transferowe. Karbownik to jest piłkarz, który na pewno chciałbym, żeby grał na tej lewej stronie. Karbownik. Na tej lewej stronie Karbownik. To muszę go znaleźć, odszukać. On tutaj jest sporo tych zawodników mamy dodanych. Karbownik. Zaproponuj. Anuluj. Okej. No to zakupione. To zakupione. Proponuj kupno.
Wymiana piłkarzy. Obrońcy, środkowi obrońcy. A tutaj będzie ciężko, skrzydłowi. Ok, pomocnicy. Jest Lorenzo. Jestem ciekaw, czy 28. Zakończ negocjacje. Aż tak mi nie zależy. Musimy poszukać w takim razie dla tego zawodnika. No i czekamy. Chyba następny odcinek będzie taki typowo z transferami. Dzisiaj tylko taki wstęp do tego sezonu. Mamy sporo czasu jeszcze na te transfery. No i musimy przeżyć kadrę 42 zawodników. To za dużo. Dziękuję Wam za dzisiaj. Komentujcie, subskrybujcie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.